Agnieszka Frączek, Niesadzone i Niesiane. Po kolejnej dzikiej burzy, świat się raczył dziś rozchmurzyć. Gnam więc z kąta w kąt ogródka, Sprawdzam, jak tam chabrów trzutka, Jak nasturcje i a co to? Coś przedziera się przez błoto, Coś kiełkuje tu niechciane, Niesadzone i niesiane. Trąba w cętki, uszy w ciapki, tu dwie łapki, tam dwie łapki. Z lewej ślipie, z prawej ślipie, każdym ślipiem na mnie łypie. Więc, Ła! piszcze, co za licho! A to licho do mnie, cicho! Kwiatkom szkodzą decybele. No, nie. Tego już za wiele. Dysząc, biegam po sąsiadach, co się stało, opowiadam. Pytam Czesia, pytam z Może pan to u mnie wysiał? Mknę to w gnam do Władzi. Czy ktoś z państwa to zasadził? Dziwnym trafem wśród sąsiadów, winnych jednak ani śladu. Cóż więc pozostało mi? W dłoń konewkę chwytam i. Wbrew sąsiedzkim śmichom-chichom, idę podlać swoje licho. Czytał oczywiście Tata Mariusz, czyli Mariusz Rzepka. Jeśli podoba Ci się to, co robię, wpisz w Google krzyżyk Tata Mariusz i wybierz najwygodniejszą ścieżkę do pozostania na bieżąco. Ilisku, dzięki, że jesteś i do usłyszenia.